Najdrożsi, jesteśmy w Kościele Świętego Stanisława. Serdecznie Was pozdrawiam w dniu e, Święta Bożego Narodzenia, kiedy Pan Jezus jest w stajence betlejemskiej, patrzy na nas wszystkich, bo przyszedł do nas, aby odnowić nasze wnętrza, nakarmi nas miłością, życzliwością, dobrocią i radością. Życzę Wam wszystkich radosnych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Szczęść Wam Boże, szczęśliwego Nowego Roku.